Nie ma pani czasu.
Będziemy?
Nie, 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 nie. Podłączyli sobie plandekę, wiesz? Dobra, to jego możemy położyć. Albo na razie nie, nie płaci. Bo na razie nie ma sensu.
O, proszę nie siadać na zabytku.
No ale ja jestem też członkiem Aeroklubu Warszawskiego, jednym z najstarszych. Należę do Aeroklubu Warszawskiego sześćdziesiąt lat.
Nie, no nie wolno, nie wolno ludziom ograniczać. Nie, no to, to będziemy my patrzeć, co tam, żeby nie zrobić wiatru i koniec. To jest naj, najgorsze, wiesz, wyganianie ludzi, a oni i tak przyjdą. A jak docą ten balon, to będą...
Ach!
Już sobie sztachnęłam, słuchaj.
O! Ach! I my, my idziemy w kierunku tej władzy, która... No. Sakrowane zostało. Długa długa, bo to jest specjalna. W tą stronę ciągnijcie pan. Tam, tam. Tutaj, ona jest po tej długości. To bardziej, ej! W lewo. Tam, tam, nie ciągnij, nie ciągnij. Nie, tam, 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 tam. Tam, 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 tam.
To tak, jest.
Jeszcze, jeszcze.
Jakaś dziura tutaj jest. Czy ktoś widział, że tu jest dziura, żeby nie było na
Tak, ale na tym się nie lata.
Ja wiem, <laughs> ale żeby nie było, że Warszawka spaliła kawałek.
No jak wyjdziecie na pole, to już będzie wystarczająco.
Na pole to my nie wyjdziemy, my na dwór wychodzimy.
Mamo, zobacz! Jakaś wielka, jakiś wielki... Nie, wielki pot.
Marek. O, to nie, to absolutnie dbać kręgosłup.
Czy to nie trzeba rękawiczek zakładać?
Proszę?
Rękawiczek.
Jak z zaskoczenia, ja...
Nikt nie ma, to ja też się nie wygłupiam. Możesz nie podchodzić.
Nie, ale generalnie dla, dla, własnego, dla własnego bezpieczeństwa bardziej.
Ma w plecach, ma w plecach.
W marcu. W marcu mieliśmy w Krakowie stawiane.
Pachnie?
Pachnie, pachnie. <laughs> Jakie fuj!
To,
Przyszły prezydent prawdopodobnie będzie miał też.
to wszystko idzie na żywo do internetu, uważajcie.
Cicho, cicho. A, nie, no.
Ale no...
Dobra, y, pokaż kolego, jak my tutaj ładnie dbamy o...
Ja już udokumentowałem rozkładanie plandeki.
A to jest jeszcze dopiero pierwsza.
W formie zdjęcia czy w formie filmu? Na żywo do internetu.
Ja łapię spod spód.
Weź tę czerwoną linkę.
Spokojnie, spokojnie, damy sobie radę. Nie, nie, tak.
Czekaj, czekaj, no o tak, o,
To jest linka.
To jest, kla...
Skrót bankowy.
to jest lina czy klapa?
To jest klapa.
Tu, nie, dobra. Daj to już na tamtą stronę.
Na tamtą stronę.
Dobra, przejdź.
Jak już mamy na tortę, to się
A, na tortę musi być.
Dobra. To proponuję do połowy.
Po ile? Po trzy linki, po trzy linki. A, to już chodźcie, trochę odciągniemy worek.
Poczekaj, poczekaj. Ciągniemy. Daję początek.
Daję, o, teraz.
A przy składaniu, a przy składaniu to jest młynarz.
Zaczęliście mówić, że sam idę powąchać.
Tutaj.
No to.
Na razie bez zakręcania.
Worek, worek, worek nie otwieramy.
Chodź, Karolina. Czemu nie?
Dociągnij do zielonego, bo później jeszcze do niebiesko
Kościuszko pociągniemy.
Czekaj, ja pomogę.
tam.
Nie tak, pionowo, pionowo, pionowo. Chodź, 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 chodź. No i teraz możecie ciągnąć.
Chodź Karolina, bo to bez ciebie to... Ciągnij!
Ciągnij! Ciągnij, Adam!
Czekaj, Basia. Teraz powiemy. Czekaj, coś trzeba, trzeba wyciągnąć, jak wywalić z, z tego.
Coś tam, no.
Ciągnąć, ciągnąć mamy tam! Nic się nie zablokowało, proszę. On tu ma ten, Januszek.
Ma i zablokował to.
A będą nim nie lecieli?
Co?
A będą nim lecieli?
Tym nie, ale tamtym drugim yy, to chyba tak. Tak.
A czemu ten nie?
Bo ten jest taki zabytkowy z muzeum. To ma.
Co jest?
Wietrze trochę.
A, wietrze. Warszawskim tym.
Warszawskie powietrze mnie trochę nabierze trochę klimatu.
Dobra, dobra.
Jeszcze jeden ciężki ten worek. Z tej strony. Z tej strony.
Stara
Całoroczne, tak?
No! <laughs> Dobra, teraz będziemy za taśmę, za taśmę. Zrobimy wentylatorem troszkę, wiesz, miejsca. Tylko musimy przytrzymać go lekko i wtedy będzie dobrze. Ja muszę za, zakotwiczyć go do samochodu, inaczej to...
Przestawić auto, nie?
No muszę przestawić auto.
A wyczep masz gdzieś tu już?
No, mam. No, w czerwonym worku takim był.
Tu za... Tu
Małym, małym czerwonym.
Za tobą.
Nie ten. Nie ten. Zobaczysz, jaki piękny wyczep jest. Takiego nie widziałem. To się wyciąga.
Co to jest?
No wyciągnij się. Poczekaj, to najpierw trzeba odpiąć.
No.
I teraz.
A, okej.
No i wyciągnij, wyciągnij.
Mhm.
Także spokojnie. To jest prze...